Witajcie. Poprzednio zrobiłyśmy sobie, zrobiliśmy sobie, roz, zasialiśmy sobie tak naprawdę rozsadę pomidorów. Rozsada wyrosła nam piękna, zielona i gęsta. Jak już Wam mówiłam, jest to pewien problem, ponieważ pomidory tak no, nie urosną, zresztą no, miejsca się im zrobiło trochę mało. Dlatego e, musimy e, zrobić e, coś, żeby jednak z tego gąszczu dochować się takich oto pięknych sadzonek pomidora, które będziecie tak naprawdę już za dwa trzy tygodnie mogli wysadzić do te akurat. One są do, dość wcześnie mi wyrosły. Będziecie mogli takie sadzonki sobie wysadzić już do ogródka tak naprawdę. Maj, początek maja, tak bezpiecznym momentem jest tak po zimnej zośce, tak? Czyli połowa maja. Natomiast jeżeli będziecie w miarę uważali, czyli w przypadku, gdyby odpukać, wyskoczyły jakieś przymrozki, to przykryjecie te pomidory czymś, no wystarczy, nie wiem, w kawałkiem folii na, na noc, to myślę, że spokojnie już można w początku maja takie pomidory do ogrodu wysadzać. Czy tam na balkon wystawiać. Zaraz o tym sobie powiemy po kolei. Mamy taką rozsadę. Ona jest gęsta, musimy ją teraz przepikować i dzisiaj tym się zajmiemy. Ja e, jakiegoś specjalnego podłoża nie potrzebujecie. Ja zazwyczaj zużywam do tych celów to podłoże, które używałam do wysiewu. W co przepikować? Jak widzicie, ja znowu e, bardzo proste metody stosuję. Możecie z, pójść moim tropem i zwykłe kubeczki do napojów plastikowe, jednorazowe sobie wykorzystać. Jest taka szkoła, że wszystkie e, pojemniki, które używamy, powinny mieć w dnie dziurki. Otóż ja ten mit obalam. E, pojemniki w dnie dziurki nie potrzebują, o ile tylko uważacie, co robicie z podlewaniem. Po prostu kontrolujcie, tak jak mówiłam poprzednio, wkładając palec do ziemi, w jakiej ona jest kondycji, czy jest mokra, czy jest sucha i jak jest sucha, to po prostu delikatnie podlewam, naprawdę delikatnie, raz dziennie wystarczy jej i małą dawką. Co robimy? Napełniamy nasze kubeczki dość hojnie tą, to podłożem i znowu delikatnie je ubijam, ale naprawdę delikatnie. Ulubiona część mojej córki to w podłożu robimy paluszkiem dziurkę. Moje dziecko jest przeszczęśliwe, jak na, ostatnio żeśmy, no jakiś czas temu robiłyśmy tam ponad czterdzieści pojemników. Moja córka czterdzieści, ponad czterdzieści dziurek, cyk, cyk, cyk. To było y, bardzo y, dla niej fajne zajęcie. Y, teraz tak. Potrzebujecie bardzo specjalistycznego narzędzia do pozyskania poszczególnych siewek. Ja używam łyżek. Podważamy taką siewkę, mam akurat jedną, ale zrobimy tak, żebyście widzieli dwie. Te są młode, te jeszcze mogłyby tak naprawdę tydzień sobie tu rosnąć, ale Przesadzamy je już dzisiaj, żeby Wam pokazać, żebyście mieli czas na zrobienie własnej rozsady. Zobaczcie, ja ją tu wydłubałam. Łapię teraz koleżankę jak naj... Jest taka szkoła też, żeby ciągnąć za liście. Ja tego nie robię. Zawsze wolę, jestem z tej szkoły, która łapie u nasady. I to jest taka sadzoneczka, którą sobie pozyskujemy, taka sieweczka. O. Bierzemy sobie taką siewkę, robimy ten dołek paluszkiem, jeszcze go poprawiamy, tak mniej więcej. Wkładamy siewkę i delikatnie wokół tej siewki ugniatamy podłoże. I kolejna koleżanka przepikowana. Czyli w zasadzie nasze, nasze, nasz żłobek, nasze przedszkole poszło teraz do podstawówki, do zerówki. To jest taka zerówka. No i tutaj prawie już skończyło, myślę, że tu powoli jest gotowe, żeby przejść do gimnazjum. Słuchajcie, i mniej więcej potrzeba dwóch tygod- tygodnia, to zależy też od warunków, w jakich to rośnie, żeby uzyskać z takiej sieweczki przepikowanej, no już takiego dojrzałego pomidorka, który ma listki. Powoli zaczyna przypominać pomidora, wykształca te listki. Dopiero taki prawdziwy pomidor to pachnie. Już nie mówiąc o tym, jak on potem smakuje. Ale nawet sam zapach tego, nawet ręce mi teraz bardzo ładnie pachną. Prawdziwym, żywym, zdrowym pomidorem. No to co trzeba zrobić? Dowadniamy. Zwróćcie uwagę, że mamy już nieco większe pojemniki. To podłoże, którego ja akurat używam, to jest podłoże do wysiewu, czyli z mieszanką piasku, czyli dość mocno przepuszczalne. Czyli ono ma tendencję do tego, żeby wysychać. Takie pojemniczki, jak mówię, podlewamy, kontrolujemy wilgotność, one już nie wymagają żadnej szklarni, żadnego przykrywania, żadnej folii, bez przesady. Jeżeli macie balkon i chcecie, żeby te wasze pomidorki rosły na balkonie docelowo, czy tam na tarasie, no to wiadomo, że w tym nie będziecie hodowali pomidora i to będzie konieczne, żeby przesadzić do jakiejś większej doniczki. Do karłowych pomidorków wystarczy tak naprawdę to, tych takich cherry. Tak tego rozmiaru. Natomiast no oczywiście, jeżeli mamy większe pomidory, no to trzeba większą doniczkę, no i trzeba podporę, bo te pomidory się wyginają. Ja mam takie wspomnienia z dzieciństwa, z działki mojej mamy i e, tam też sąsiadki mojej mamy miały ogródki działkowe i zwłaszcza taka jedna pani, e, która całkiem niedaleko mieszka, miejsca, w którym teraz się znajdujemy, e, miała najładniejsze e, te tasiemki ze wszystkich okolicznych i przyznam się, powiem tutaj pani, z moją kuzynką chodziłyśmy i podbierałyśmy te tasiemki, bo były prze, z przepięknych materiałów, pani była krawcową. E, znaczy nie zawodno, ale szyła, i więc miała różne bardzo fajne ścinki. I do, do tych właśnie pomidorów, bo nie wykor- dlaczego znowu ścinki? To Wam się teraz skojarzy. Dlatego, że zawsze naturalnymi materiałami podwiązujemy. Najlepiej, że to była bawełna, coś też, co nie będzie wpijało w te gałązki, co nie będzie e, robiło krzywdy tym pomidorkom. No ale wróćmy do naszej rozsady, to była taka dygresja, ale czasami sobie warto takie rzeczy zapamiętywać. Ehm, Jeszcze jedna ważna rzecz, jeżeli chodzi o, te, o tą młodzież. Miejsce, w którym, je, w którym mm, ustawiacie je na co dzień, zanim wysadzicie do ogrodu. Ta powinno być maksymalnie doświetlone. Im więcej światła, tym te pomidory się lepiej rozwijają. Jak mają za mało światła, stoją na północnym oknie, to będą nam się wyciągały, będą się etiolowały, to się mówi. Czyli będą się robiły długie, wiotkie, jasne, bo będą szukały słońca. Jeżeli już mamy do wyboru, no to próbować się jednak na jakimś oknie, parapecie bardziej doświetlonym. Można też próbować doświetlania lampami. Niektórzy zwykłymi lampkami biurkowymi starają się doświetlić, żeby te pomidory miały no, yy, dłuższy dzień. Teraz jeszcze jedna ważna rzecz, yy, o której musimy pamiętać zarówno przy wysadzaniu do ogródka, jak i na taras, to jest hartowanie rozsady. Jak już ta młodzież podrośnie, czyli najpierw wietrzymy, yy, później takie doniczki wystawiamy po godzinie, po dwie na dwór, zanim, nie można tak po prostu wystawić, tak? Najpierw po dwie godziny, potem po jakieś tam pół dnia, no aż w końcu docelowo wysadzamy na rabatę, ewentualnie wystawiamy na, na taras, czy tam na balkon. Ale jak już jest taka w miarę stabilna pogoda, tam kilka stopni na plusie, to już można te pomidorki wystawiać, wysadzać. Ale już po zimnej zośce to jest taki przyjęty gwarant. Oczywiście też, jeżeli one mówią, też zależy od tego, jak one szybko Wam wyrosną, od tego właśnie, jak będzie na dworze, to tą decyzję już musicie troszeczkę podjąć na wyczucie, kiedy jest ten moment. Tylko pamiętajcie, żeby sobie też wliczyć ich zahartowanie w ten cały proces e, przyzwyczajenia ich do zmiany warunków. Także zachęcam do tego, żeby dzieciaki w to włączyć, żeby to im pokazać, żeby, żeby je w to zaangażować. No i jeszcze Wam powodzenia, tak? Jest najwyższy czas, jest teraz połowa kwietnia, żeby sadzić rozsadę, żeby, żeby siać w ogóle rozsadę. Nie jest za późno absolutnie. Tak naprawdę zaleca się podręcznikowo robić to cały kwiecień. Jeżeli sobie, oczywiście możecie sobie pomóc internetem, możecie sobie pomóc również wskazaniami na opakowaniach nasion w markecie. A w ogóle najlepiej to jeśli potem jeszcze właśnie z takich pomidorków, które Wam wyrosną, to sobie wyłuskacie nasiona, wysuszycie na słoneczku i zachowacie na następny rok.